Cześć! W jednym z moich ostatnich filmów pokazałem, jak zbudować szablon Notion do śledzenia swoich wydatków. Dzisiaj będziemy na nim bazować, aby wygenerować taki oto wykres, który pomoże nam zwizualizować nasze dane z tabeli. Więc jeśli chcesz nauczyć się tworzenia wykresów z Notion, to ten film jest dla Ciebie. Jako że Notion bezpośrednio nie oferuje takiej funkcji, to będziemy musieli bazować na stronach stworzonych przez społeczność. Na moment nagrywania tego filmu, czyli końcówka lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, istnieją trzy po-, najpopularniejsze strony, dzięki którym możemy tworzyć wykresy w Notion. Pierwsza z nich to Notion to Charts, która przez dłuższy czas była jedyną stroną, dzięki której mogliśmy tworzyć takie wykresy. Niestety, y, teraz po pewnych zmianach w cenniku oferuje ona tylko jeden darmowy wykres oraz ma limit tutaj rekordów w danym wykresie ustawiony na sto. Z tego względu ja aktualnie nie polecam tej strony i zaraz przedstawię tutaj inne odpowiedniki. Druga strona to całkiem nowy projekt NoChart, który jest jeszcze w wersji beta, ale już po jego zapoznaniu mogę stwierdzić, że jest on bardzo przyjazny do, do użytkowania. W swoim cenniku aktualnie oferuje dwa darmowe wykresy oraz brak limitu na rekordy w bazie danych. Jeśli zaś chodzi o minusy, to na pewno jest to ograniczona ilość, y, wizualizacji tych danych, ponieważ na moment nagrywania tego filmu są to tylko cztery wykresy. Ostatnia strona, którą chciałbym Wam pokazać, to strona DataJumbo, która aktualnie oferuje trzy darmowe wykresy, które możemy, y, stworzyć w naszym Notion. E, Ponadto oferuje najwięcej możliwości wizualizacji danych, czyli różne formy tych wykresów, aczkolwiek nie wyglądają one aż tak ładnie jak w poprzedniku, czyli w przypadku NoChart. Akurat ja dzisiaj będę bazował na NoChart, ale również śmiało też mogę polecić tutaj tą stronę DataJumbo. Naszym pierwszym krokiem będzie założenie konta na jednej z tych stron. Tak jak mówiłem, ja będę dzisiaj bazował na, e, NoChart, dlatego tutaj należy nacisnąć na przycisk Sign Up, podać swoje imię, nazwisko oraz hasło oraz utworzyć stronę. Po zalogowaniu się będziemy mieli taki ekran. Po zalogowaniu się należy wejść w dashboard i nacisnąć przycisk Create Your First Chart. Pojawi nam się instrukcja, która pokazuje nam, jak dać dostęp tej stronie internetowej do bazy danych, na której chcemy wygenerować wykres. Więc żeby to zrobić, tutaj będziecie mieli przycisk, ja już dałem sobie dostęp, ale żeby to zrobić, wystarczy, że naciśniecie na tą opcję. Pojawi Wam się tutaj specjalna strona, na której będziecie mogli wybrać konkretne strony z Notion, do których chcecie dać dostęp. Ok, mam nadany dostęp, teraz mogę wybrać bazę danych, gdzie chcę utworzyć wykres. Naciskam i automatycznie tworzy mi się tutaj wykres. Na górze możemy zobaczyć, że strona od razu podpowiada nam, e, jakie wykresy możemy stworzyć na podstawie danych, do których daliśmy dostęp. Jednak tak naprawdę możemy sobie wyklikać taki wykres od zera.
Więc na samym początku możemy mu nadać tytuł. Niech będą to wydatki Notion. Możemy zmienić jego typ, czyli mamy tutaj taki typ wykresu, następnie mamy wykres słupkowy, wykres kołowy oraz wykres K P I, który pokazuje nam tu jakąś sumę albo w zależności, albo zlicza nam jakąś wartość, którą sobie tutaj wybierzemy. Możemy na razie zostać przy tym. Następnie możemy wybrać, co tak naprawdę chcemy, aby ta strona nam zrobiła. W naszym przypadku chcemy, aby zsumowała nam naszą kwotę. Dlatego tutaj domyślnie wybieramy sumę z naszej kwoty. Następnie możemy wybrać, jak te dane mają być pogrupowane. Automatycznie mamy też już dodaną datę, jednak grupowanie jest dzienne, dlatego możemy je zmienić na przykład na miesięczne, ale też możemy wybrać załóżmy tygodniowe, jeśli chcielibyśmy zobaczyć, jak to wygląda. Teraz, żeby nasz wykres lepiej wyglądał, należy wybrać tutaj tą drugą opcję wykresu i widzimy, że nasze wydatki mamy już pogrupowane po miesiącu z pokazaną sumą w danym miesiącu. Jeśli chcemy, możemy też skorzystać z jakichś filtrów. Możemy dołożyć dowolne filtry na dane w tabeli, które mamy. No i na samym końcu możemy też zmienić kolor, więc albo możemy wybrać jakiś kolor z palety, którą, którą tutaj mamy, albo możemy tutaj wpisać hexcode, który wygeneruje nam dany kolor. Możemy też wybrać opcję multicolor, gdzie każda kolumna będzie miała inny kolor. Jeśli też korzystamy z dark mode'u, to możemy zaznaczyć tą opcję i tutaj ten wykres domyślnie nam się pokaże w trybie ciemnym. No i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o te opcje. Pokażę Wam teraz jeszcze inne możliwości. Jeśli na przykład z naszych danych chcielibyśmy wytworzyć wykres pokazujący nam sumę kategorii, no to wystarczy, że wybierzemy ten drugi wykres. Następnie tutaj wybierzemy sumę z kwoty, ale podzieloną po kategorii. Może być pogrupowana po dacie i to tak naprawdę tyle. Teraz pokazuje nam dla całej bazy danych, ile pieniędzy przeznaczyliśmy na daną kategorię. Jeśli taki wykres jest gotowy, to teraz możemy go zapisać. Pojawi się tutaj nam link w lewym dolnym rogu. Możemy go skopiować i możemy wrócić do Notion. W Notion wystarczy, że wkleimy ten link i naciśniemy przycisk Create Embed. Utworzy nam się taki wykres, który teraz możemy dopasować do strony, czyli złapać go tutaj i rozciągnąć. No i będziemy widzieli, że automatycznie pojawią nam się tutaj wartości podzielone na kategorie. Swego czasu śledziłem w Notion swój nastrój. Wpisywałem to w formie osobnej kategorii w każdym dniu tygodnia.
I teraz mogę to wykorzystać do zwizualizowania mojego nastroju. Więc aby to zrobić, należy wrócić do NoCharts i dać tej stronie dostęp do tej bazy danych. Dostęp został nadany, no i teraz możemy stworzyć taki wykres. Albo możemy skorzystać z automatycznych sugestii tutaj, które się pojawiają, czyli wydaje mi się, że to może jest to. Tak, te dane pokazują mi, ile razy odczuwałem tutaj jakąś emocję, jaką zapisałem. Więc żeby to zrobić, tutaj należy wybrać count. Ja to mam jako tylko zwykłą nazwę. Musi być podzielone pod to per dzisiaj czułem się, akurat tak to nazwałem w Notion. Jednak chciałbym może trochę inną wizualizację tej danych, więc mogę wybrać wykres kołowy, który teraz pokaże mi, jak to wygląda, ale chciałbym, żeby te kolory były inne, więc mogę zmienić na multicolor. I teraz e, możecie zobaczyć, jak tutaj to wygląda. Pokazuje mi wszystkie dane po najechaniu. Widzę też, ile razy miałem tutaj dany nastrój w ciągu całego miesiąca. Możemy teraz taki wykres zapisać, czyli nacisnąć tutaj Save oraz skopiować link i wrócić do Notion. Teraz wystarczy, że znowu wkleję link, nacisnę Create Embed i automatycznie utworzy mi się wykres, który stworzyłem. On też automatycznie będzie się tutaj aktualizował, jeśli nie, to wystarczy tylko odświeżyć stronę. Ok, no ja teraz mogę go tutaj rozciągnąć. No i mam wizualizację tego, jak czułem się w, w tym całym miesiącu. W tym odcinku to tyle. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek problemy ze stworzeniem wykresu, to dawajcie znać w komentarzach i będę Wam chętnie pomagał. Zachęcam też do sprawdzenia moich poprzednich filmów. Na jednym z nich budowałem właśnie pokazywany dzisiaj szablon do śledzenia wydatków oraz też mój najnowszy film dotyczący tego, jak działa sztuczna inteligencja w Notion. Na razie.